W roku 2015 ja dopiero zaczynałem marzyć o tworzeniu kanału na YouTube, ale pod koniec tego tygodnia minie 7 lat, jak założyłem kanał na YouTubie o tematyce klockowej. I jak wiecie, co roku z tej okazji, znaczy nie siedmiolecia, po prostu urodzin, robię otwarcie paczek od was i nie inaczej będzie w tym roku. Ja już robiłem taki filmik na tym kanale, znajdziecie teraz gdzieś w narożniku, o ile da się to zrobić w shortsach, prowadzący do tego. A wspominam też o tym, bo pierwsze paczki w tym przypadku już od Rafała Paczuszka dochodzą, moi mili. I wiem też, że shortsy mają znacznie szersze, większe zasięgi niż tradycyjny filmik. W związku z tym przypomnienie, jeżeli chcecie mi wysłać tutaj taką jeszcze paczuchę, znaczy niekoniecznie dokładnie taką, ale jakąkolwiek paczuchę na urodziny, to pamiętajcie, że musicie uwinąć się w tym tygodniu, a szczegóły, tak jak mówiłem, albo w filmiku, który uda się gdzieś tu udostępnić, albo szukajcie, googlujcie Klockozaur idą urodziny, coś takiego. Filmik był niedawno. Jestem niesamowicie ciekaw, czy mnie w tym roku zaskoczycie!